Piątek trzynastego, a więc to musi być dobry dzień. Zresztą każdy dzień spędzony na torze jest dobry. Tam z tyłu Honda T C R z Kubą Wyszomirskim i Codrive'y oraz Type R i Cezary Gutowski, bo to jest Wyszomirski i Gutowski Track Day. Tutaj obok płyta poślizgowa, tu uczymy się, jak odzyskiwać kontrolę nad samochodem w poślizgu, a tam strefa relaksu, ciszy, najcichsze miejsce na całym torze, bo slalom elektrykiem. To będzie dobry dzień.
To jesteśmy już po pierwszej pętli, za chwilę będziemy zmieniać uczestników, wszystko się układa bardzo dobrze, dobrze rozłożyliśmy czas, jest dzisiaj mega fajnie, samochód spisuje się świetnie. Generalnie z tego, co wszystkim się podoba, teraz jest taki coffee break, szybciutka, auto zostanie schłodzone. Kuba właśnie wysiadł ze swojego samochodu, z T C R-a, który też robi furorę. Moja Honda za, zatankowana i, i bawimy się, nie? Jest super, kurde, strasznie się cieszę, bo było trochę stresu, ale póki co muy bien, muy bien.
My tu mamy ludzi, którzy lubią rywalizację, nawet jeśli chodzi tylko o to, żeby pokonać jak najszybciej slalom, zawrócić i zrobić to ponownie, to i tak każdy chce być najlepszy. Na razie czasy to takie dwadzieścia parę do trzydziestu sekund. Wszystko pokonywane w Hondzie E, a więc samochód na prąd, samochód miejski, dwieście kilometrów zasięgu, jakieś sto pięćdziesiąt cztery konie mechaniczne mocy, przyspieszenie do setki osiem trzy, ale tu ważniejsza jest precyzja. Tego nie uczą na kursach na prawo jazdy, a szkoda, bo kto z nas nigdy w życiu nie był w poślizgu. Płyta poślizgowa to jest idealne miejsce, żeby potrenować zachowanie, gdy stracimy przyczepność. Jak to robić? Wjechać z prędkością najlepiej pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Szybciej bez sensu, wolniej też bez sensu. Wtedy nagle tracimy przyczepność i jaki jest nasz cel? Jedziemy dalej prosto. Mimo że zerwało, mimo że mamy nadsterowność, tak działamy kierownicą i pedałami, żeby pojechać dalej prosto. Co ciekawe, jeden z podstawowych błędów popełnianych przy utracie przyczepności, tak tutaj opowiadają panowie instruktorzy, to jest to, że chcemy się ratować gazem, a nie. Pierwsze, co trzeba zrobić, to wyhamować, wytracić tę prędkość, bo właśnie nadmierna prędkość jest powodem tego, że przyczepność w ogóle straciliśmy. Jak to wygląda? Panowie, powiem wam szczerze, że widać po was trudy tego poranka za kierownicą.
No to zmieniło mi się fryzura, rozumiem, tak? Trochę przedziałek w drugą stronę. No, włosów nie przybywa, ale nie no, troszeczkę jesteśmy może...
Da. Nie, to trudy wczorajszego wieczora.
Ale uśmiech nam nie... <laughs> Uśmiech nam z twarzy nie schodzi raczej. Wszyscy się dobrze bawią i to jest najważniejsze. Wspaniały dzień, wspaniały. Piątek trzynastego.
Oby wszystkie piątki były trzynastego.
Dzień dobry pani. Prosimy zapiąć pas. Nie jeżdżę jak Wojtek, ale coś tam tam się postaram, żeby nie było źle. Trochę nas wyniosło. Dobra, teraz grzeczniej. Troszeczkę. No, spoko. Dobra, jedziemy. O. O.
Ale tak też jedzie.
W porządku?
Ja się świetnie bawię.
<laughs>
Swoim bym, kurde, żałował tak hamować.
O. Tak daje sygnały, tak od razu czujesz, co się z nią dzieje. W ogóle powiem ci, że kocham ten samochód, jest tak zajebisty.
Bardzo serdecznie.
Dzięki wielkie.
Wow, imponujące. Doświadczenie bardzo fajne, naprawdę.
Cieszę się, bardzo miło.
Świetnie jeździ. Dziękuję.
Dobra, najmilsi. Codrive'y skończone, teraz mam jeszcze chwilkę czasu, żeby zrobić jeszcze jedną atrakcję, bo chcę, mam nadzieję, że mi się uda, bo zaraz lunch, ale jeszcze chcę się przejechać na slalom na czas, zobaczyć, jak mi pójdzie. I też nagrać wam te przyjazdy na tym, na, na tych kamerach, nie? Żebyście zobaczyli, jaka jest różnica między Hondą a tym samochodem, natomiast gwarantuję wam, że Honda E fenomenalnie się prowadzi w takich warunkach właśnie. Mega fajnie przyspiesza i do tego jeszcze świetnie skręca. Więc teraz sobie przysupniemy. Auto się słodzi. A ja, a ja idę do Hondy i zapraszam ze sobą. Dobra, moi mili. Mega zwrotne, mega fajne auto, które sobie przyspiesza. Robimy, jedziemy trzy próby, tak jak wszyscy nasi e, uczestnicy. I jest mega zwrotna. W ogóle mega z tyłu łapie. O kurde, dziwnie się jedzie. <laughs> Musiałem przyhamować. Dobra, tu nawrotka. O, grzecznie trzeba. Z tyłu. A, i teraz z tej strony atakujemy. <gasps> Przetrąciłem słupek. Oj, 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 to kara pięć sekund, ale pierwszy jest treningowy, tak czy inaczej. Wow, to jest ten napęd w ogóle, nie? I ona się bardzo fajnie kładzie.
Idę. Tak, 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 tak. Więc jadę ten, postawić słupek, proszę bardzo, już. Już nabroiłem, ojej. Trochę presja jest w wyniku. Dobra, najpierw slalomik grzecznie jeszcze raz. Im ciaśniej jadę, tym gorzej idzie. Dobra, pierwszy jedziemy spokojnie. Drugi robimy na rekordy. Uff. Pierwsza siedzi, chyba bezbłędnie. Dobra, to teraz druga, drugą jedziemy na ryzyko. Nie no, jedziemy tak, żeby dojechać. Uff. Jedziemy. O, już zaczęło, za-, przesadziłem. A, ciekawe, że tylnonapędowy samochód jednak potrafi płużyć. Szczególnie na gorącej oponie. Siedzi. Już?
No tak. Czas ogólny pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt siedem, osiemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt osiem, zero siedem, pięćdziesiąt.
To już szósty.
Jak, <laughs> no, jest za ciepło.
<laughs> Nie, spoko.
Już, już nie trzyma.
Ale i tak super, super autko.
Tak.
Jedziemy?
Tak, jedziemy.